Witajcie na kanale Cinéma znad Sekwany. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się kolejną legendą francuskiego kina, a mianowicie Charlesem Boyerem. Zapraszam. Życiorys Charlesa Boyera. Charles Boyer, urodzony 28 sierpnia 1899 roku w Figeac, był niekwestionowaną gwiazdą kina francuskiego i amerykańskiego od lat 20. do końcówki lat 70. XX wieku. Charles Boyer początkowo grał komiczne kabarety dla żołnierzy, pracując jako sanitariusz w szpitalu podczas I wojny światowej. Rozpoczął na krótko studia w Sorbonie i czekał na możliwość studiowania aktorstwa w konserwatorium paryskim. Wyjechał do stolicy, aby dokończyć edukację, ale większość czasu poświęcił karierze teatralnej. Kariera filmowa Charlesa Boyera. W 1920 roku dobra pamięć Boyera dała mu szansę zastąpienia głównego aktora w przedstawieniu teatralnym U Jardin de Mursi. Odniósł po tym sukces i następnie wystąpił w sztuce La Bataille, a Charles Boyer stawał się coraz większą gwiazdą teatru. Boyer początkowo grywał w filmach tylko dla pieniędzy i uważał, że role drugoplanowe nie są satysfakcjonujące, jednakże wraz z pojawieniem się dźwięku jego głęboki głos uczynił z niego gwiazdę romantyczną. Boyera po raz pierwszy do Hollywood ściągnęła wytwórnia MGM, aby zagrał rolę Chestera Morrisa we francuskiej wersji filmu Wielki Dom z 1930 roku i Révolte dans la Prison z 1931 roku. Boyer później otrzymał ofertę od Paramount, by zagrać małą rolę w filmie Wielkie Kłamstwo z 1931 roku. Boyer jakiś czas później wrócił do Francji, gdzie zagrał między innymi ze znaną wówczas francuską aktorką, a mianowicie Annabellą w filmie La Bataille, czyli Bitwa. W 1934 roku wrócił do Hollywood na potrzeby filmu Caravan z 1934 roku z Lorettą Young w Fox. Wystąpił również w wersji francuskojęzycznej, ponownie z Annabellą. W 1935 roku Boyer podpisał pięcioletni kontrakt z amerykańskim producentem filmowym Wangerem. Charles Boyer wrócił do Figeac w 1939 roku, aby wstąpić do wojska. W ten sposób został artylerzystą w 32. Mieszanym Pułku Artylerii Kolonialnej w Agen i został przydzielony do obrony fortyfikacji linii Maginota. Po 11 tygodniach został zdemobilizowany przez przewodniczącego Rady Edwarda Daladiera, który poprosił go o powrót do Stanów Zjednoczonych, aby przekonał swoich amerykańskich przyjaciół ze świata filmowego o zaletach tej wojny.
Zaskoczony zawieszeniem broni uderzył go apel Charlesa de Gaulle'a z 18 czerwca, który nagrał po angielsku dla amerykańskich rozgłośni radiowych i postanowił wesprzeć wolną Francję. W 1942 roku Charles Boyer uzyskał obywatelstwo amerykańskie. Charles Boyer mówił, że nie czuł już się w Ameryce, a z Ameryki. Wkrótce potem założył w Los Angeles ośrodek intelektualny, wykorzystujący 600 woluminów swojej biblioteki, francuską fundację badawczą, która w 1945 roku liczyła ponad 15 tysięcy książek. Celem tej darowizny od niego było w czasie wojny ucieleśnienie francuskiego ducha w Stanach Zjednoczonych. Charles Boyer zasiadał w jury konkursu głównego na 17. Międzynarodowym Festiwalu w Cannes w 1964 roku. Ciekawostką może być to, że Jean Gabin nie lubił Charlesa Boyera. Charles Boyer ma swoją gwiazdę w Alei Gwiazd w Hollywood. Nagrody i odznaczenia Charlesa Boyera. Charles Boyer za swojego życia zdobył dwie ważne nagrody filmowe, mianowicie honorowego Oscara w 1943 roku, Nagrodę Stowarzyszenia Nowojorskich Krytyków Filmowych w 1974 roku za najlepszego aktora drugoplanowego w filmie Stawiski z 1974 roku. Boyer w 1948 roku został również uhonorowany kawalerem Legii Honorowej. Dramat rodzinny. 22 września 1965 roku jego jedyny syn Michael Charles Boyer, urodzony 9 grudnia 1943 roku, którego matką była angielska aktorka Pat Patterson, popełnił samobójstwo, grając w rosyjską ruletkę w swojej sypialni w Beverly Hills. Jak wiadomo, zrobił to po tym, kiedy jego dziewczyna powiedziała mu, że go zostawia. Charles Boyer zaś wtedy przebywał w Paryżu. 24 sierpnia 1978 roku zmarła na raka jego żona Pat Patterson, Charles Boyer zaś 26 sierpnia, czyli 2 dni przed swoimi urodzinami, popełnił samobójstwo, zażywając śmiertelną dawkę barbiturantów. Został pochowany na cmentarzu Holy Cross w Los Angeles. Żył 79 lat. To by było na tyle o legendzie kina francuskiego, jak i też amerykańskiego. Dziękuję za uwagę, widzimy i słyszymy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia.